Witam Was serdecznie. Kolejny odcinek, albo może inaczej, bardzo ważny odcinek, bardzo ważny dla mnie. Dlaczego postanowiłam nagrać jeszcze coś więcej na ten temat? Ponieważ na temat detoksyfikacji, czyli o tym, o czym będzie dzisiejszy odcinek, mówię bardzo dużo. Mówię o tym dlatego, ponieważ ludzie nie wiedzą, jak mają to zrobić i robią to po prostu w sposób bardzo nieprawidłowy. Więc jeżeli już uważacie, że przechodząc na dietę głodówkową, albo pijąc samą wodę, albo pijąc same soki, jak już wcześniej też w jednym z odcinków mówiłam, będziecie, wasz organizm się zdetoksyfikuje, nic bardziej mylnego i jak najbardziej jesteście w błędzie, ponieważ to jest proces, który wymaga nakładu makroskładników, który wymaga nakładu kalorii, ponieważ to jest bardzo energochłonny proces. Toksyny są zgromadzone w Waszym organizmie w bardzo dużych ilościach w postaci metali ciężkich, w postaci na przykład ksenoestrogenów, czyli substancji, które będą wpływały na to, że Wasze hormony nie działają prawidłowo albo wręcz mogą doprowadzić do pewnego rodzaju patologii, ponieważ nadmiar pewnych substancji w naszym ciele jakby przekłada się na gorsze funkcjonowanie tego ciała, o tym już mówiłam. Natomiast jaka jest praktyczna, praktyczne wytłumaczenie na przykład e, toksyn? Toksyny będą w bardzo efektywny sposób hamowały i e, zaburzały prawidłowe funkcjonowanie Waszych mitochondriów. Jak wiecie dobrze, mitochondria to są takie organella komórkowe w każdej komórce, które są takim magazynem energii i one zarządzają bardzo wieloma e, czynnościami i bardzo wiele się w ich środowisku dzieje. Cóż, więc jeżeli są nieprawidłowe, e, nieprawidłowe reakcje zachodzą w Waszych mitochondriach, to cóż, wiadomo oczywiście, że produkcja energii, i jeśli chcemy przełożyć to na trening, będzie nieefektywna. Regeneracja również i e, wszelka wymiana substancji między komórkami również będzie się w niekorzystny sposób i nieprawidłowy sposób odbywała. Więc cóż należy zrobić? Należy organizm zdetoksyfikować. Jak już wspomniałam na początku, są, e, jest to proces bardzo energozależny i pamiętajcie o tym, że samymi kaloriami i samymi, samym pokarmem nie możecie się zdetoksyfikować, ponieważ myśląc Myśląc bardzo w sposób taki bardzo okrojony, ludzie mają bardzo dziwne pomysły, jeśli chodzi o detoksyfikację i jakby to powinno przebiegać w kilku, w kilku jakby etapach, ponieważ detoksyfikacja to jest jedno, natomiast uszczelnianie bariery ochronnej, poprawa funkcji waszej wątroby to jest druga rzecz, ponieważ i czym się objawia nieszczelne jelito? Kiedyś się robiło test buraczany, jakieś takie historie e, sprawdzające przenikanie substancji e, zwrotne do waszego e, organizmu. Natomiast bardzo proste wytłumaczenie jest na przykład na podstawie wyprysków, czy na podstawie jakby zmian skórnych, ponieważ jeżeli wasza wątroba to jest pierwszy organ detoksyfikujący, jeżeli wasza wątroba nie działa prawidłowo, to już na samym wstępie waszej wielkiej przygody z oczyszczaniem organizmu yy, będą te substancje nie, nie będą odpowiednio zneutralizowane, czyli one w dalszym etapie przedostają się do jelita i jeżeli osoba ma nieszczelne jelito, a podejrzewam, że większość społeczeństwa nieszczelne jelito ma, co bardzo często zrzucają na jakieś I B S, jakieś inne alergie pokarmowe, jakieś dolegliwości żołądkowo-jelitowe, zakażenia bakteryjne, czy nawet antybiotykoterapię, jak już stosują niektórzy lekarze później w terapii, co też pozytywnego skutku nie przynosi, ponieważ powoduje dysbiozę, więc to jest jeszcze większe nasilenie tych problemów, które tam teoretycznie są. Też słyszałam ostatnio informację o, o tym, że ktoś dostał antybiotyki w, po infekcji wirusowej, więc tutaj no nie bądźcie, nie bądźcie ufni, jeśli chodzi o e, taką diagnozę, ponieważ antybiotyki nie działają na wirusy. Antybiotyki działają tylko i wyłącznie na bakterie, więc jeżeli lekarz mówi Wam, że macie wirusową infekcję i przepisuje Wam antybiotyk, to na antybiotyk, to na, e, przepraszam, to na wirusy są leki przeciwwirusowe, a nie przeciwbakteryjne, ale to już taka farmakologia. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie leków, to oczywiście też chętnie się podzielę doświadczeniem z apteki. Ale wracając do procesu detoksyfikacji i w tym momencie, jak już jesteśmy na etapie nieszczelnego jelita, czyli te patogeny albo niedetoksyfikowane substancje pokarmowe przechodzą do dalszej, dalszego odcinku, do dalszego odcinka naszego przewodu pokarmowego, w końcu do jelit. Jeżeli jelito jest nieszczelne, to te substancje właśnie zwrotnie wchłaniają się do krwiobiegu i później z powrotem, że tak powiem, nasza wątroba jest obciążona ich ich balastem i jeszcze raz próbuje z nimi walczyć. No ale jeżeli wasza wątroba pracuje nieprawidłowo, jeżeli jej praca jest nieefektywna, wówczas znowu się to po-, pojawia i znowu te substancje trafiają do jelita i co? Jeżeli jelito jest nieszczelne, bo o to nie zadbaliśmy, znowu to idzie do wątroby. A w międzyczasie pamiętajcie o tym, że jesteście narażeni na ciągłe toksyny, cały czas ze świata zewnętrznego, czyli oprócz tego, że próbujecie zwalczyć coś, co w was siedzi i jakby nie możecie sobie z tym dać rady, to jeszcze dodatkowe porcje tych składników e, wrzucacie na swoje barki albo wrzucacie może inaczej do swojego ciała e, i obciążacie wasze ciało. Więc e, jaki jest, jakie są etapy, które polecam swoim pacjentom, z którymi pracuję, to jest oczywiście na w pierwszym momencie albo równocześnie to jest um, poprawa funkcjonowania wątroby, to jest jedna rzecz. Tutaj stosujemy różnego rodzaju suplementy pochodzenia roślinnego, natomiast w dalszym etapie albo w jednoczesnym stosowaniu to będzie flora bakteryjna, czyli probiotyki, czy prebiotyki, czy synbiotyki, w zależności od tego, jaki mamy problem, różne szczepy bakterii się stosuje, to też ważna rzecz, żeby zapamiętać. Pamiętajcie o tym, że na biegunkę mamy inne bakterie, na y, zatrucie pokarmowe spowodowane bakterią, czy to wirusem, czy na przykład niestrawnością, czy jakąś infekcją, to będą inne szczepy po prostu bakterii, dlatego czy to jest choroba Leśnickiego Crohna, czy to jest I B S, czy to jest na przykład choroba autoimmunologiczna, to niestety, ale do, znaczy niestety, stety, dobrze jest przyjrzeć się głębiej tym probiotykom i jakby odpowiednie, odpowiednie szczepy zastosować w połączeniu z odpowiednim e, synbiotykiem, czy to jakimś preparatem wieloszczepowym. To już, e, jeżeli jesteście zainteresowani, to piszcie. E, musimy się przyglądać temu, co używamy i to też pamiętajcie o tym, że przywrócenie flory bakteryjnej w okresie antybiotykoterapii to się mija z celem, ponieważ antybiotyk te bak- tych bakterii nas pozbawia, w związku z czym po zakończonym antybiotyku dopiero przyjmujemy te, te suplementy, czy też yy, no, suplementy to są najczęściej zarejestrowane, tak? Yy, w większej dawce niż jedną tabletkę dziennie, to też uczulam wszystkich, jeżeli chcecie oczyścić swoją wątrobę, jeżeli chcecie uszczelnić jelita, jeżeli chcecie poprawić barierę ochronną i układ immunologiczny w waszym ciele, to jedna tabletka dziennie może nie przynieść pożądanych efektów i wówczas będziecie się z, będziecie się sfrustrować, będziecie niezadowoleni z współpracy z jakąś osobą, bo wiesz, wiecie, jakby niektórzy ludzie dobre rzeczy polecają i I bardzo dobrze, że jakby tak polecają, żeby stosować. Natomiast każde zastosowanie ma swoje odpowiednie dawkowanie, to miejmy tego świadomość, ze względu na intensywność dolegliwości, ze względu na wiek osoby, ze względu na masę ciała osoby, która te preparaty ma stosować. Więc tutaj jest takich dużo, może mniejszych, może większych zależności stosowania suplementacji. Pamiętajcie o tym, że osoby stosujące suplementy będą zawsze bardziej wysycone wszelkiego rodzaju również minerały, jeżeli dostarczamy odpowiednie substancje z odpowiednich preparatów. Mój proces detoksyfikacji i mój proces poprawy pracy mitochondriów przebiega bardzo dobrze. Jestem, jestem z tego bardzo zadowolona i dzielę się z Wami takim krótkim, krótką informacją, że to jest możliwe do zrobienia, jak to zrobić. Polecam się kontaktować i bardzo chętnie podzielę się tymi informacjami z osobami, które dbają o swoje zdrowie, które chcą poprawić swoje zdrowie. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku.